Jak prawidłowo pić sok noni? Najlepiej pić go pół godziny przed posiłkiem. Najpierw wypij szklankę wody, po dziesięciu minutach swoją porcję noni, a po kolejnych dwudziestu minutach możesz zjeść śniadanie lub obiad. Jeśli nie jesteś jeszcze głodny, zjedz później. Najważniejsze, aby dać sokowi czas na wchłonięcie się bez jedzenia. Standardowa dawka dla osoby dorosłej to sześćdziesiąt mililitrów dziennie. Zazwyczaj dzieli się ją na dwa spożycia, trzydzieści mililitrów rano i trzydzieści mililitrów wieczorem. Ale jeśli wygodniej ci raz dziennie, po prostu wypij całą porcję sześćdziesiąt mililitrów naraz. Istnieje także program sto na sto. Bardzo skuteczny impuls dla organizmu. sto dni po sto mililitrów dziennie. Zaleca się go stosować dwa razy w roku, szczególnie gdy odczuwasz zmęczenie, masz dużo stresu lub potrzebujesz regeneracji po chorobie. Jeśli intensywnie trenujesz lub masz duże obciążenie fizyczne, możesz przyjmować sto mililitrów codziennie na stałe. To bardzo skuteczne codzienne wsparcie. I oczywiście, jeśli potrzebujesz indywidualnego planu przyjmowania soku noni lub zaleceń dla dzieci w różnym wieku, chętnie doradzimy Ci przy składaniu zamówienia na Magical Noni.